Witam wszystkich ponownie. Był już chlebek bez drożdży, tym razem bułeczki. Trochę inne, zapiekane z żółtym serem, chrupiącą skórką i miękkim środkiem. Spokojnie nadają się na kanapki, ale również smakują fajnie same. Naprawdę błyskawiczne do zrobienia. Zapraszam na przepis.
Przygotowanie naszych bułeczek jest naprawdę bardzo proste. Wystarczy tak naprawdę połączyć mokre składniki z suchymi. Najpierw wymieszam sobie mokre. Mam tutaj 240 ml mleka. Dodam do niego 2 jajka i 80 ml oleju rzepakowego. Możecie dodać oliwy, jak wolicie. Musimy to wymieszać dobrze. Ja sobie to zrobię trzepaczką. I gotowe. Teraz suche składniki. Mam przygotowane 470 g mąki pszennej, tortowej, typ 450, ale może być również uniwersalna. Dodam do mąki łyżeczkę soli, 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Również przemieszam i dodam moje mokre składniki. Wymieszam najpierw jeszcze trzepaczką, póki się da. I teraz już trzepaczka nam nie będzie potrzebna. I teraz już do końca drewnianą łyżką albo dłońmi. Ciasto przekładamy na posypaną mąką stolnicę.
Zagniatamy jeszcze chwilę, podsypując mąką, żeby nie lepiło się do rąk.
Ciasto powinno być mięciutkie i elastyczne. Ciasto kroimy na 8 części. Na pół, na pół, potem jeszcze każdą na pół. Tak, żeby wyszło 8 części. 8 bułeczek. Formujemy okrągłe bułeczki.
Gotowe bułeczki przekładamy na blaszkę piekarnikową, wyłożoną papierem do pieczenia. Wierzch bułeczek posypujemy żółtym serem. Sera potrzebujemy około 10 deko. Tak przygotowane bułeczki wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni z grzałką góra-dół i pieczemy około 20 minut.
Bułeczki już upieczone, serek przyrumieniony. Poczekam, aż przestygną i można wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę. Próbujcie zrobić takie w domu, koniecznie piszcie, czy Wam smakowały. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi pomysłami. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com. Do usłyszenia!